Witam Was bardzo serdecznie w politycznym przeglądzie tweetów. W tym tygodniu na polskim Twitterze mówiło się między innymi o śmierci Fidela Castro, podwyższeniu kwoty wolnej od podatku oraz o wypowiedzi ministra kultury pana Piotra Glińskiego. Piękne, minister Gliński zaorał T V P swojej partii.
Przykro mi, że w telewizji publicznej po zmianie politycznej, na którą ja harowałem przez wiele lat, tego rodzaju zarzuty mnie spotykają, bo nie wiem, jak mam to rozumieć w ogóle.
Nie, to jest pytanie. Panie premierze, to jest tylko pytanie.
To jest jakiś, jakiś koszmar, dom wariatów.
To było, py to było pytanie o to, czy to było pytanie o to.
Państwo żeście, Państwo żeście oszaleli z tą, z tymi programami dotyczącymi organizacji pozarządowych, z tymi grafami łączącymi jakieś organizacje, pokazywanie zdjęć przestępców, dlatego że ten, ten przestępca, no bo tak to wygląda jak listy osób, których się poszukuje, wie pan.
Mogę, panie premierze? Jakich przestępców? Ale takie słowo nigdy nie pada.
Pan minister mówił między innymi o tej grafice. Ja powiem tyle. Jeśli George Soros sponsoruje jakąś fundację w Polsce czy gazetę, ogólnie organizację, to ja chcę o tym wiedzieć. Uważam, że profesor Gliński ma prawo uważać, że nie wszystkie organizacje pozarządowe są złe. Ja również tak nie uważam. Ale dlaczego nie mielibyśmy zadawać pytań? W dupie mam, czy Gliński lub Lichocka są zadowoleni z krytyki. Mieliśmy święte krowy od osiemdziesiątego dziewiątego i szczególnie za P O. Nie chcę ich pod rządami PiS. Najpierw się śmieją, że jesteś premierem z tabletu, potem cię nienawidzą, bo zruzgałeś lewicką, a potem rugasz paczuską i już Gazeta Wyborcza cię kocha. Do senackiej debaty o kwocie wolnej zostały cztery godziny, a senatorowie mówią, że dalej nie dostali z Ministerstwa Finansów żadnego projektu ustawy. Nieprawdopodobne. Uwaga, uwaga! Wpłynęły do Senatu poprawki dotyczące kwoty wolnej. Senatorowie mają półtorej godziny na analizę wyliczenia i tak dalej. To jest żart z powagi Senatu. Rozumiem, że o kwotę wolną walczą nowe ugrupowania, ale P O, która nic nie zrobiła z podwyższeniem, nagle sama się unosi wyżej niż sama kwota? Kwota wolna została obniżona dla osób zarabiających do jedenastu tysięcy złotych rocznie. P O, która podobno traktuje wyroki T K jako świętość, zagłosowała przeciwko podniesieniu kwoty wolnej dla najuboższych, czyli wbrew wyrokowi T K. Dlaczego kwota wolna tylko dla zarabiających mniej niż dziewięćset złotych? Gosiewska. Chcemy, aby podatki były sprawiedliwe. Proszę nie żartować. Niedługo okaże się, że większa kwota wolna od podatku jest korzyścią majątkową, od której naturalnie należy uiścić podatek. Kolejny raz apeluję, proszę nie podpowiadać. Pytanie, skąd kwota wolna dla posłów na poziomie trzydziestu tysięcy złotych? Odpowiadam, nie mam kurwa pojęcia. Morawiecki. Posłowie wykonują bardzo ciężką pracę i od dwudziestu lat nie mieli regulacji wolnej od podatku. Doceńmy ciężką pracę polityków. Poniżej zdjęcie z codziennej charówki uzasadniającej wszelkie przywileje według polskich posłów. Mówienie przez pisowców, że spełnili obietnicę z kampanii w sprawie kwoty wolnej, to ponury żart. Nie żyje Fidel Castro, legendarny kubański przywódca, miał dziewięćdziesiąt lat.
A teraz, drogie dzieci, uczcie się. Fidel Castro to legendarny przywódca, jak Mahatma Gandhi na przykład. Koniec pewnej epoki, zmarł Fidel Castro. Nikt nie żyje wiecznie, nawet wielki wódz rewolucji. Pasent. Castro był człowiekiem wielkim, odważny marzyciel, wizjoner, charyzmatyczny El Comandante, romantyk. Niemal jak Kiszczak. Michniewicz w radiowej Trójce domaga się wysłania kondolencji delegacji na pogrzeb Castro. Czy PiS robi sobie jaja trzymając te złogi? Żegnaj, wielki przywódco, najznamienitszy przywódco współczesnego świata. Nie wie Armandek, że Fidel pederastów zamykał w więzieniach albo rozstrzeliwał? Ostre oświadczenie Trumpa po śmierci Castro. Gnębił swój naród przez prawie sześć dekad. Fidel Castro bohater. Orban, Kaczyński dyktatorzy. Polska, kraj odrzucający daną mu demokrację. Z takim Zachodem mamy dziś do czynienia. Paweł Rabiej w R M F F M.
Mało który polityk nowoczesny może sobie powiedzieć, że zna Jarosława Kaczyńskiego od dwudziestu pięciu lat.
Nie znam od dwudziestu pięciu lat, poznałem go na początku lat dziewięćdziesiątych, ale potem ta znajomość nie była, nie była, nie była kontynuowana.
dwadzieścia pięć lat temu.
Tak. Uważam, że, że to jest też ważna rzecz w polskiej polityce, żebyśmy oddzielali sprawy takie jak, jak znanie się z kimś i takie traktowanie kogoś jako człowieka, szanowanie go od, od takiej ostrej walki politycznej, bo dzisiaj mogę krytykować bardzo ostro Jarosława Kaczyńskiego i robię to, nazywając go uzurpatorem, który atakuje Trybunał Konstytucyjny, niszczy polskie państwo ogniem i mieczem i żelazem, zawłaszcza je. Natomiast nie zmienia to faktu, że, że mam szacunek do niego jako osoby.
Stara miłość nie rdzewieje. Imponowała mi miłość polityczna na Boga.
No nie, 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 to, to powiedziałbym, że to już jest...
Imponowała mi jego...
<laughs>
Poseł Michał, proszę nie obrażać prezydenta Szczerba w akcji. No comment. Miejsce Trumpa jest w śmietniku. Pan Jacek, podobnie jak ja, zastanawia się, czy jest to oficjalne stanowisko Platformy Obywatelskiej. Z Twittera pani profesor nauk ekonomicznych. Nigdzie nie brakuje gównojadów, ale w PiS jest ich zdecydowanie więcej. Przypadek? Simply the best, czyli twitterowiczka Kataryna w akcji.
Myślę, że jakbym się po wyborach zgłosiła do PiSu z propozycją, że będę im prowadzić konta twitterowe, to myślę, że bym taką pracę dostała. Myślę, że bym dostała bez problemu też jakieś inne prace, gdybym, gdybym chciała.
Mhm, mhm.
Ja gdybym tylko chciał, mógłbym być największym youtuberem w Polsce. Nie jestem, bo akurat teraz nie mam takiej ochoty. pięćset plus kosztuje więcej, bo skala ubóstwa jest większa niż zakładaliśmy. Rozszerzenie programu nie wchodzi w grę. A może okazało się, że bogatsi mają więcej dzieci niż przypuszczał rząd i ciągną kasę z pięćset plus. Słowacja potężnie uderza w islam. Przeszła ustawa, która delegalizuje go jako oficjalną religię. Wreszcie delegalizacja religii terroru, wypaczeń i zboczeń, którą w Unii Europejskiej nazywają religią pokoju, nie znając ani Koranu, ani hadisów. Logika Petru.
Bo dobra zmiana jest agresywna. Dobra zmiana nie śpi.
I dobra zmiana budzi się z grymasem.
Trump mianował sekretarzem obrony U S A mocno antyrosyjskiego generała Jamesa Mattisa. Lewicowo-liberalna propaganda sypie się jak domek z kart. Premier Beata Szydło. Ministerstwo Infrastruktury i Budownictwa będzie realizowało program przywracania urzędów pocztowych. W następnej kolejności będą budki telefoniczne. Poseł w ortalionie jak zwykle w formie.
Chciałbym Państwu przypomnieć, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku pod parlamentem bracia Kaczyńscy spalili kukłę Żyba. Przepraszam, bracia Kaczyńscy spalili kukłę Lecha Wałęsy.
Jarosław Kaczyński nie brał udziału w podpalaniu kukły Wałęsy. Lecha nie było. Proceder odbył się na obrzeżach manifestacji przed mediami. Wkrótce demontaż sali konferencyjnej w Sejmie i stolików dziennikarskich oraz ograniczenie akredytacji dla dziennikarzy. PiS to jednak stan umysłu. Wiadomości T V P. Tomasz Siemoniak, cień wicepremiera P O. Na mównicy sejmowej prokurator Piotrowicz, a PiS krzyczy precz z komuną. Na samokrytykę nigdy nie jest za późno. Jako gimnazjalistka miałam się załapać na ten laptop od Tuska. Oczywiście, że dostałam laptopa z dostępem do internetu. Tata mi kupił.
Więc,
Pamiętam też, pani premier, to, co zapowiadał pan premier Donald Tusk, mówiąc na przykład o programie Komputer dla ucznia. Padały wtedy konkretne, bardzo konkretne zapowiedzi. Na przykład chcielibyśmy, żeby już na początku roku szkolnego dwa tysiące dziesiątym jedenastym każdy gimnazjalista miał dostęp do spersonalizowanego laptopa i internetu.
ale na pewno w tych gimnazjach były pracownie, w których tej, w tej chwili w tych podstawówkach nie będzie tych pracowni.
Udało się? To jasne, ale zapowiedź była o laptopie dla każdego ucznia.
Yy, wracając do tej mojej wypowiedzi,
Trump ostro. Za spalenie flagi odebranie obywatelstwa. Wszyscy muszą przyjąć minimum uchodźców bez wyjątku. Moja świętej pamięci babcia mówiła tak. Musi to na Rusi, a w Polsce jak kto chce. Pamiętacie kiermasz Asi? Teraz zabrali jej mamie zasiłek, bo zebrali sto tysięcy złotych. Tylko że ta kasa idzie do fundacji na leczenie, nie utrzymanie. Patryk Jaki napisał: dziś interweniowałem w sprawie zbiórki małej Asi dla chorej mamy i nieprzemyślanej decyzji urzędników. Państwo musi wspierać takie inicjatywy. Ostatnio Komorowski powiedział do dziennikarza: weź się pan za robotę i zacznij rozliczać PiS.
Jaki ma sens z punktu widzenia także medialnego rozliczanie poprzednich ekip? Dzisiaj, panie redaktorze, weź się pan za robotę. Bo uświadomienie... Zacznij pan rozliczać obecną ekipę.
Dzisiaj mówi to Ewa Kopacz.
tylko widzi pan, ta różnica polega na tym, że dzisiaj to nie Platforma rządzi, tylko PiS od roku.
Tych, tych, tych wyników?
I my w tych rozmowach zapominamy o tym, zapomina, zapominamy o tym, że dzisiaj rozliczać należy tych, którzy rządzą i biorą za to odpowiedzialność.
Jasne, tylko dzisiaj Platforma krytykuje rząd i zapomina o tym, co robiła i co mówiła wtedy, kiedy rządziła.
Mając mandat społeczny, bardzo duży mandat społeczny, bo rządzą samodzielnie, mając dzisiaj ten mandat społeczny, powinni brać za wszystko odpowiedzialność. Więc ja bym chciała skupić się na tym, za co tak naprawdę opcja rządząca bierze odpowiedzialność. Bo ja widzę, że chętnie zwalniamy z odpowiedzialności rządzącej, a w dalszym ciągu rozliczamy poprzednią ekipę, która rządziła.
Na koniec przedstawiam Wam trzy najciekawsze tweety pana Janusza Piechocińskiego. Bundestag rozszerzył w środę obowiązujące opłaty dla samochodów ciężarowych na wszystkie drogi krajowe w Niemczech. Polska jest drugim po Chinach największym eksporterem zagęszczonego soku jabłkowego na świecie. Wielu pytało o prognozę. Proszę bardzo. Polska. W tym sezonie świątecznym cena detaliczna karpia ma wynieść około trzynaście złotych za kilogram. I to wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli w przyszłym tygodniu natkniecie się na jakieś dziwne, śmieszne lub bulwersujące tweety, to jeśli chcecie, możecie udostępnić mi linki do tych tweetów na Twitterze, Facebooku lub w komentarzach pod tym nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.